Upłynęło już osiem lat od ostatnich Igrzysk Śmierci z Jennifer Lawrence. Czas strasznie szybko leci. Tym razem dostaniemy prequel do całych wydarzeń, o który chyba nikt nie prosił, ale o dziwo może on się podobać. Zapraszam. Igrzyska Śmierci, Ballada Ptaków i Węży jest prequelem do wydarzeń znanej z trylogii Igrzyska Śmierci. Tak, mówię trylogii, chociaż wiem, że ostatni film był podzielony na dwa, ale nie oszukujmy się, to był tak naprawdę jeden film sztucznie podzielony na dwa. Kiedy właśnie usłyszałem, że będzie to prequel i opowiadać on będzie o tej postaci Snowa, tym głównym złym, tego, w którego wcielał się wtedy starszy y, pan Sutherland, no to stwierdziłem, no to mi troszeczkę jakby zaciekawienie opadło, no bo ta postać była, wiecie, po prostu złym facetem, złym szefem wielkiego państwa, takiego, e, wiecie, przywodzącego na myśl jakieś takie kraje totalitarne i tak dalej. No nie, nie wydawało mi się tam nic ciekawego do opowiedzenia. Ale jest to także na podstawie książki od tej samej autorki, która napisała oryginalne Igrzyska Śmierci, więc nie jest to wymyślona od czapy gdzieś tam historia przez producentów. I kurczę, powiem wam, że jest dosyć ciekawie. Poznamy tutaj historię młodego Snowa, który zostaje mentorem pewnej trybutki z dwunastego dystryktu podczas dziesiątych głodowych igrzysk. Więc już od początku mamy zapowiedź historii upadku, coś czego w wysokobudżetowych filmach z Hollywood niezbyt często możemy doświadczyć. I rzadko mamy okazję oglądać takie historie, gdzie już od początku wiemy, że raczej skończy się to dla naszego głównego bohatera, któremu no, mielibyśmy kibicować, raczej źle, raczej negatywnie. Pójdzie on w tą ciemną stronę mocy. Ja szczerze mówiąc, wśród takich wysokobudżetowych produkcji e, w Hol- z Hollywood po prostu takich filmów nie pamiętam. No przecież, no nie wiem, epizod trzeci Gwiezdnych Wojen, tak? W dwa tysiące piątym roku. I pomimo tego, iż w tytule mamy Igrzyska Śmierci, na samym ekranie zobaczymy właśnie te głodowe igrzyska, to jednak historia nie skupia się w pełni tylko na walce o przetrwanie, bo nasz główny bohater właściwie w tych igrzyskach jako trybut nie bierze udziału. I w tych pierwotnych Igrzyskach Śmierci myślę, że wiele osób o tym zapomina, ale przede wszystkim film, na którym wybiła się Jennifer Lawrence, ale wybiła się na tym filmie, dlatego że jej postać była bardzo charyzmatyczna. Jennifer Lawrence właściwie zjadała ekran, zjadała widownię swoim, swoim po prostu byciem na ekranie. Tutaj, w tej części, nie ma aż tak charyzmatycznych postaci, aż tak postaci, które mogłyby do nas przemówić. Bo wiecie, postać Jennifer Lawrence, która wstawia się, jakby bierze udział w Igrzyskach Śmieci... Śmieci...
Bierze udział w Igrzyskach Śmierci po to, aby ratować swoją młodszą siostrę. To jest coś, co każdy właściwie z widzów może w pewien sposób jakby do siebie odnieść, tak? No każdy by w takiej sytuacji chciał mieć na tyle odwagi, żeby właśnie w ten sposób postąpić. I przez to postać Jennifer Lawrence, postać Katniss była taką postacią właśnie do zapamiętania. No i Jennifer Lawrence zaczęła swoją wielką karierę właśnie dzięki tym filmom i się w ogóle nie dziwię. Tutaj mamy postać naszego właśnie Snowa, który powiedzmy jest oczywiście na początku tej swojej drogi. On jeszcze nie jest tym złym na początku tego filmu. On dopiero będzie jakby na skutek różnych wydarzeń w tym filmie przechodził coraz bardziej na tą powiedzmy ciemną stronę mocy. Mamy za to postać innej trybutki, która jakby do, też musi właśnie wziąć w dziesiątych, udział w dziesiątych Igrzyskach Śmierci. I tutaj powiem wam, że postać grana przez Rachel Zegler jest Jest to bardzo na pewno utalentowana dziewczyna pod względem śpiewu. W tym filmie ona bardzo dużo śpiewa, z tym swoim talentem wokalnym. Zresztą West Side Story od Stevena Spielberga na tym się wybiła. Coraz więcej takich ról dostaje, chociaż <laughs> zobaczymy, jak to będzie z tym dostawaniem tych kolejnych ról, przez to, co ona tam dziwnego powygadywała swojego czasu. W każdym razie, jeżeli chodzi o warsztat wokalny, super. Naprawdę dziewczyna widać, że potrafi śpiewać. No ale niestety charyzmy za grosz ta aktorka nie ma. Jej postać w żaden sposób nie do siebie nie przekonała, poza tym, że bardzo ładnie śpiewa i myślę, że wiele osób może być kupionych przez to, że och, jak ona pięknie śpiewa, to jest bardzo głęboka postać. <laughs> Nie, to jest postać, e, która właśnie nie ma w sobie w ogóle e, jakiejkolwiek charyzmy, która mogłaby do ekranu e, mnie specjalnie przy, przykuć. Za to postać właśnie grana tutaj przez pana Toma Bylta, o ile dobrze wymawiam to nazwisko, czyli właśnie postać Snowa, jest, no nie jest w ogóle podobna do pana Sutherlanda starszego, ale jest naprawdę facet, tutaj odgrywa tą rolę w bardzo fajny sposób, bo to faktycznie jest postać, której początkowo gdzieś się kibicuje, taka troszeczkę mieszkająca w tym Panem, w tym wielki, w tej wielkiej stolicy, ale troszeczkę z nizin, troszeczkę taka próbująca się gdzieś wybić w tej stolicy. Mamy także postacie takie chociażby grane przez Violę Davis czy Petera Dinklage'a i na nich też się patrzy przyjemnie na ekranie, chociaż Viola Davis jest mocno przekoloryzowana w tej roli i czasami jest już tak na granicy kiczu ta jej rola, ale nie przekracza mimo wszystko w moim odczuciu tej granicy, więc no jest to postać po prostu gdzieś na swój sposób, sposób z jednej strony straszna, a z drugiej strony dosyć zabawna przez to swoje takie dziwaczne zachowanie i dziwaczną w ogóle e, aparycję. Ta historia jest bardzo zepchnięta ze sobą. Wydaje mi się, że nie wiem, jak długa jest książka, czytałem oryginalną trylogię, ale do tej nigdy nie zasiadłem, może teraz sobie e, to nadrobię, ale y, po prostu y, ten film mógłby być trzema filmami, albo przynajmniej dwoma, może trzema to już by było za dużo. Ale ten podział na akty jest taki w miarę że tak powiem, sensowny, żeby kończyć właśnie jeden film i wiecie, i zaczynać, zaczynać kolejny. To jest dwie i pół go-, dwuipółgodzinny seans, ale myślę, że jakby zrobić z tego dwa filmy i w pewnym takim dość wyraźnym momencie go po prostu skończyć i e, ludzie by mieli wtedy ochotę poznać dalsze przygody tych bohaterów, bo on się kończy w takim momencie, kiedy kibicujemy wszystkim właściwie jeszcze bohaterom, e, by się ta, ta po-, połowa powiedzmy filmu skończyła, to y, no, twórcy tutaj to musieli tak zepchnąć w ten jeden film i <laughs> o dziwo to, co było minusem przy Kosogłosie, który był podzielony na dwa filmy, tutaj no, według mnie by się lepiej sprawdziło podzielić ten właśnie e, tą balladę o ptakach i wężach właśnie na dwa filmy, e, bo wydaje mi się, że ten trzeci zwłaszcza akt, ten, ta, ta jakby kulminacja nasza jest troszeczkę e, pośpiesznie zrobiona i myślę, że wiele osób e, może mieć taki mimo wszystko niedosyt e, tej całej jakby transformacji naszego głównego bohatera, że powinno by to troszeczkę być dłużej pokazane, e, niektóre wątki powinny być według mnie rozwinięte, niektóre postacie powinny być rozwinięte bardziej, a przez to, że zdecydowano się na jeden film, pewnie też ze względu na to, że nie wiedziano, czy po tylu latach to się jeszcze raz przyjmie, no to, no to dostaliśmy z jednej strony w porządku, bo mamy zamkniętą historię i wiemy, jak to się kończy i nie musimy czekać kolejnego, nie wiem, roku, dwóch na jakiś tam, na jakiś tam kolejny sequel, ale z drugiej strony aż prosiłoby się, żeby było to troszeczkę dłuższe. Dlatego dla filmu Igrzyska Śmierci, Ballada Ptaków i Węży według mnie może być tylko jedna ocena. Bo Ballada Ptaków i Węży to pyszny film.
Fucking delicious.
I jestem w pełni zaskoczony, bo niczego specjalnego się nie spodziewałem e, po tym filmie, raczej takiego odcinania po latach kuponów, a tutaj widać, że jest to dosyć przemyślana historia. Minusami jest to, że po prostu ten film albo powinien być jeszcze troszkę dłuższy, albo go podzielić po prostu na dwa e, filmy, powiedzmy po e, półtorej godziny czy po dwie godziny i taki czterogodzinny, wtedy myślę, żeby to wszystko jakoś tak się ładniej e, po prostu e, splątało, te węże z tymi ptakami by się lepiej po, poplątały. Ale mimo wszystko, tak jak mówię, no nie ma może tak charyzmatycznej postaci kobiecej, jaką była Kat- Katniss, ale też ona nie jest tutaj główną bohaterką. Postać grana przez Rachel Zegler jest powiedzmy taką, no jest gdzieś tam powiedzmy ona współdzieli ten ekran, czas ekranowy razem z naszym tutaj Snowem, ale mimo wszystko widać, że to na nim ta historia przede wszystkim się skupia. I to był po prostu bardzo przyjemny seans. Może też przez to, że nie spodziewałem się zbyt wiele, to jakoś go tak lepiej odebrałem niż może ludzie, którzy bardziej czekali, może bardziej są, e, lubią książkę e, właśnie oryginalną, więc nie wiem, ale naprawdę bawiłem się bardzo dobrze.
Dajcie mi znać, moi drodzy, w komentarzu, co wy sądzicie o tym filmie, jeżeli widzieliście i czy zamiar macie w ogóle obejrzeć, czy lubicie poprzednie Igrzyska Śmierci. Moja ulubiona to druga część, czyli W Pierścieniu Ognia, ale do wszystkich mam słabość, tak jak do Jennifer Lawrence mam słabość, więc może też dlatego to pani Rachel Zegler nie za bardzo mi podpasowała, bo tutaj chcieli z niej zrobić taką troszeczkę nową, starą Katniss, biorąc pod uwagę, że to się dzieje wcześniej, ale jakoś niespecjalnie według mnie to się udało. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, a ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się materiał podobał, to pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrypcji, komentarzu. Wszystko dla was, moi drodzy. Także kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.